Przedstawiamy Steelon PRM 800. Napęd do bram garażowych o powierzchni do 12 m2. Prosta konstrukcja oraz zastosowanie szyny z łańcuchem zapewniają niezawodność i bezobsługowość przez cały okres użytkowania. Napęd wyróżnia się metalowymi elementami mechanicznymi, gwarantującymi trwałość, funkcją łagodnego startu oraz spowolnienia, zastosowaniem zewnętrznego bezpiecznika, który chroni centralę sterującą. Steelon PRM 800 oferuje także szereg przydatnych funkcji. Wbudowaną lampę LED, ułatwiającą obsługę bramy po zmroku. Możliwość regulacji siły docisku. Opcję podłączenia dodatkowych urządzeń sterujących lub zabezpieczających. Autozamykanie oraz zabezpieczenie przed niepożądanym uruchomieniem napędu. W zestawie znajdą Państwo napęd z wbudowaną jednostką sterującą i odbiornikiem. Szynę jedno- lub dwuczęściową, w zależności od wybranego wariantu. Dwa razy pilot zdalnego sterowania. Kompletny zestaw montażowy. Instrukcje montażu i obsługi. Wybierz jakość, na której możesz polegać. Zamów już teraz na rbnsystem.pl.